Cześć, witajcie, ja jestem Lord i dziś pykniemy sobie w grę Wiedźmin dwa, Zabójcy Królów. No to zaczynajmy. Przejdziemy sobie na szybciutko samouczka. Dla tych, którzy nie wiedzą, to, to je-, co to jest Wiedźmin dwa, jak ta gra wygląda. Tutaj w każdym momencie możecie sobie zapauzować filmik i zobaczyć albo przeczytać wskazówki, które będą tutaj. Nie, nie będę tego aż tak szybko przewijał. Czytać też nie ma sensu. O, tutaj standardowe sterowanie to kamerkę obracamy myszką, postacią sterujemy standardowo wsadem. A caps lockiem możemy chodzić bądź biegać. Ja i tak używam do chodzenia shifta lewego, wygodniej.
Łódź dziurawa, buty mokre, zaraza. Jeszcze jedna podmokła dziura.
Tak, tak wygląda gra mniej więcej. Postać, nasz Wiedźmin. Podnoszenie łupów. No powiem wam, że jak tak się gra, to klimacik jest niezły. Każą nam buty założyć, tak. No i dobrze. Trzeba jeszcze ulotkę przeczytać. Ogłoszenie Wielkiej Areny. Wojownicy świata, rycerze, gladiatorzy, żołnierze i zbrojne niewiasty. Wielka Arena słynna na całą północ, miejsce ostatecznej próby. Otwiera przed wami pod-, podwoje. Przybywajcie, by wykazać się odwagą i biegłością w mieczu. Przybywajcie po chwałę należną bohaterom. Przybywajcie po brzęczące złoto. Ci, którzy zostaną uznani za godnych, otrzymają zaproszenie i wejdą na plac Wielkiej Areny, by odkryć się nieśmiertelną sławą. Okej. Już mogę dalej? A jeszcze dzienniczek. J. Okej.
Na mapie mamy zaznaczone. Nie mogę mapy otworzyć? A, gra mi jeszcze nie pozwala, widzę. Okej. O, tutaj jakiś <laughs> Eryk z przeprawy. Zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. Dobra, tu jest jakaś brama. Jakiś dom. Ogólnie filmy będą trwały gdzieś tak około piętnastu minut. Żeby was nie zanudzić za bardzo.
Ktoś ty.
Nie mam złych zamiarów. Pozwolisz mi spojrzeć na twoje rany?
Nie wyglądasz na wędrownego kapłana. Psie krwie! Boli nawet kiedy mówię. Tylko zbroja trzyma mnie w jednym kawałku.
Sprowadzę pomoc.
Zbędny trud. Tutaj ludzie nie otwierają drzwi obcym. Poszukaj lepiej mojego giermka. Mą ostatnią wolą jest złoić mu skórę za ucieczkę przed trupojadami.
Znalazłem jego ciało na plaży. Przygotuję dla ciebie eliksir uzdrawiający. Napój najpewniej cię zabije, bo nie jesteś wiedźminem. Ale tobie wszystko jedno. Jednak istnieje szansa, że twój organizm przezwycięży toksyny w eliksirze i zregeneruje się.
Wolę zdechnąć pod opłotkami, niż zostać mutantem.
To tak nie działa. Leż spokojnie, nie ruszaj się. Muszę poszukać ziół.
No, to pobawimy się w kucharza, widzę. Przyrządzimy mu coś. Dobra, idziemy. Medalion Z. No dobra. Jedno zioło. Drugie ziółko. Jeszcze dwa. Dobra, pójdę tam, żeby nie było za ciemno. Teraz tutaj sobie. Mamy utworzyć eliksir, tak? Dobrze. Wywar leczniczy, leczniczy.
Mam eliksir. Wypij do dna, staraj się nie wyżygać. Pij! Nie umarłeś od razu, to dobrze rokuje, ale o niczym jeszcze nie przesądza. Teraz musisz tu siedzieć i czekać. Nie jesteś mutantem, więc dopiero po dniu albo dwóch będzie można cię stąd zabrać.
Dzięki, Wiedźminie. O, na krewę.
Jakoś wcześniej nie było czasu. Jestem Geralt z Rivii.
Eryk z przeprawy.
Hmm.
Chciałem spróbować sił na arenie, ale zaskoczyły mnie trupojady. Wystraszyły konia, spadłem w pełnej zbroi, jakoś się tu doczołgałem. Ot moja historia.
Hmm, może będzie z tego zlecenie.
Wątpię. Zjedzone zwłoki nie gniją, nie cuchną. Och, psia jucha. Ciała przegranych na arenie zrzucane są w dół urwiska. Martwi mają małe walory rozrywkowe, więc nikogo nie interesują. Za wyjątkiem trupojadów.
Wracaj do zdrowia, Eryku z przeprawy. I żegnaj.
Weź moje zaproszenie. Jeśli połowa z tego, co słyszałem o Wiedźminach, jest prawdą, to dasz sobie radę na arenie.
Dzięki, Eryku.
To ja dziękuję tobie. A teraz, Geralcie z Rivii, jeśli nie masz nic przeciwko, chciałbym się wreszcie zdrzemnąć.
Dobra, czyli musimy pewnie iść do miasta. Tak? Nie, jakbym nie zgadł. Okej. Otwierać. Policja.
Kto tam się dobija po nocy? Wynocha, bo psami poszczuje.
Po tej stronie muru mam trupojady, więc psy wydają się lepszym wyborem.
Dowcipniś, co? Zawsze wydaje się wam, że jesteście zabawni, ale gdy wychodzicie na arenę, to przechodzi wam ochota do żartów.
Nie staram się być dowcipny, jestem przemoczony i zmarznięty. Wpuść mnie!
Aha, wąpierz. Nie zaproszę do środka krwiopijcy. Co to, to nie. Wiedz, że mam tu węgorzyki w czosnku. I co ty na to?
Chętnie poddam się próbie węgorza w czosnku i bieżącej wody. Próbie piwa też.
Kto cię tam wie, kim jesteś? Złe szwenda się po nocy i zwodzi porządnych ludzi. Zaczekajmy do rana, aż kur zapieje. Jak nie czmychniesz, to cię wpuszczę.
Mam czekać pod murami? Ej, ty tam! Poszedł. Lepiej poszukam miejsca na odpoczynek.
To co dalej? Będziemy spać? Zamiast czekać do określonej godziny, możesz medytować. W panelu medytacji wybierz opcję. Okej. Medytacja, odpoczynek. Świt. Teraz nam otworzy.
Jesteś tu jeszcze siło nieczysta?
Kur zapiała, ja mam się dobrze. Tyle, że czystym bym się...
A zaproszenie ma?
Ma.
To wejdzie. Życzę wielu zwycięstw na arenie.
Czyli to pierwsze miejsce gwarantowane.
Ojej. Miecz stalowy i srebrny, dobra. Weź kamerę w stronę przeciwnika, którego chcesz zaatakować. Grubego. Ej, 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 ej. I gitara. Okej. Twój wigor symbolizowany przez żółty pasek, który zmniejsza się za każdym razem. Aha. Ripost. Okej, okej. Auć. Rzucenie znaku zużywa jeden punkt wigoru. Okej. A Arta mamy użyć, tak? Bum. A ciekawe, czy mogę używać tak. Nie, nie mogę, szkoda. Nie kiedyś. Hmm. Mhm.
Ostrożnie!
Magda na ciebie. Okej. Okay. Queen. Czemu go nie mogę bić? Szlak. Akcja. Atakuj. Dobra.
Dobra, i wyjmij wszystkie przeciwnika, okej. Każą nam coś pod rękę dać. Dam sobie to. To i to. Wiesz, petardy. Rzut. A jeszcze tego coś nie ogarniam. Pułapki. Zapraszam. I sztylecik. A tak się celuje, dobra. Spróbuję w łeb. O, jest. Buła celu. W ogóle tego celowniczka nie widzę. On jest jakiś taki dosyć ciemny. O, w łeb. Zabiłem go, dobra. Celowanie jest trochę trudne, mogę wam powiedzieć. O. Mutageny. O, niektórych umiejętności, aby je wykorzystać. Otwórz. O. Bohater. Hmm. No i o co chodzi z tymi mutagenami? Tu nie ma. O, tu ma. O. Mutuj. Aha. Fajne, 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 fajne.
Dobra. Ja już bym chciał. No ten odcinek to chyba będzie w ogóle samouczek tylko. Z tego co widzę. A, czyli mogę zakończyć. A to, to gdzieś. Ale... Hmm, nie wiem. Nie wiem, czy to za dużo nie będzie w tym samouczku, no bo za bardzo w tym samouczku też robić nie ma co. No okej, mogę... Mogę robić to i to, ale... Czy wam się chce to oglądać? Nie wiem, mam to wypić pewnie. Pi. Chyba jeszcze wejdę tylko w ten krąg. Dobra, trzeba go zabić pewnie. Nie. Dobra, to nie było jakieś trudne. Co, pozbierać go? O! Kurde, dobre jest, może go zamrożę. Dobrym mieczem bije? Dobra. O. Git. Było głupie z mojej strony. Za dużo. Hmm. Jeden. O kurwa. No okej.
Zacznę sobie może na trudnym. Hmm. Normalny czy trudny? Na hardcora idziemy. No, ten filmik będzie chyba trochę dłuższy. Ciekawe, kto podkładał te głosy. Nieważne. Hmm. Oddział Scoia'tael. Coś się wydarzyło.
No chodźcie, szósteczki, do tatusia.
Mhm.
O kurwa.
Dwadzieścia orenów dla wujka!
Zobacz, obudził się.
Zwariowałeś? Nie wchodź tam!
Zawrzyj gębę, jest skuty, nic mi nie zrobi. Prawda, mistrzu Geralcie?
Ja bym mu wklepał.
Czemu nie?
Powtórz rzut.
Bo co?
Kości się nie poturlały.
Że niby oszukuję? Odszczekaj to!
Ty patrz, znowu się obudził.
Łowca potworów, patrzcie go! Zwykły kurwi syn!
Słyszałem, że wiedźmini to sieroty zbierane po gościńcach. Eksperymenta na nich robią.
Ponoć w przesilenie z wiedźmami się dupcą.
Ciekawe.
Stąd te ślipia plugawe.
Wystarczy. Odczepić go i zaprowadzić do pokoju zwierzeń.
Myślałem, że nie żyjesz.
Nie tak łatwo mnie zabić.
On, on, on.
Dotąd nie było okazji. Vernon Roche.
Jakiś Turek. I w tym momencie niestety muszę zakończyć pierwszy bądź zerowy odcinek. No za długo to będzie się nagrywało. No nie wiem. Myślę, że wrzucę po prostu sam samouczek. No to okej, to kończymy. Dzięki za oglądanie. Do następnego razu.